Pierwszej lekcji nauczymy się części zdania w języku niderlandzkim, by naturalnie móc wypełniać nimi schematy. Zaczniemy od osoby. Pamiętamy naturalnie, że w języku niderlandzkim każde zdanie zaczyna się od zaimka osobowego, czyli osoby. Powtarzaj za mną. Ja, ik, ty, jij, on, hij, ona, zij. A teraz liczba mnoga. My, wij, wy, jullie, oni, one, zij. Jak pamiętacie z kroku pierwszego naszej nauki, zaimek osobowy w języku niderlandzkim posiada skróty, które teraz Wam przedstawię. W liczbie pojedynczej skrót posiada zaimek osobowy ty, czyli używamy skrótu je, jak i również ona, czyli ze. W liczbie mnogiej skrót mamy w zaimku osobowym my, czyli we, i oni, one, czyli ze. Będzie on nam potrzebny naturalnie w budowie zdania.